Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj usłyszysz w podcaście lekarza Piotra Jareckiego, czyli mnie. Podcast ma stanowić dla Ciebie kompas w poruszaniu się po skomplikowanym świecie współczesnej medycyny i realiach polskiej opieki zdrowotnej. Zachęcam do komentowania i subskrybowania kanału. Zapraszamy na indywidualną konsultację w ramach naszej poradni lekarskiej webmed kropka p l. Tutaj lekarze się nie śpieszą. Proponujemy nowoczesne rozwiązania, by utrzymać się w zdrowiu. Poprzez współpracę, otwartość i budowanie zaufania dobieramy rozwiązania dopasowane do Twoich potrzeb. Zmień swoje życie. Decyzja należy do Ciebie. Twoje zdrowie to nasza misja. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym przedstawić taki odcinek praktyczny. Na początek chciałbym przedstawić stronę internetową terminy leczenia N F Z kropka gov kropka p l. To jest taka strona, z której korzystam bardzo sporo w swojej praktyce lekarza rodzinnego do odnajdowania najszybszych terminów do specjalistów dla swoich pacjentów. Nie ukrywając, większość osób w Polsce no, rozumie sytuację kolejek i problemów z dostaniem się do specjalisty, ale jest na to pewien sposób. Um, oczywiście część pacjentów wybiera opcję, żeby pójść prywatnie do specjalisty, jednak niestety, jeżeli dużo osób tak decyduje, to tych wizyt prywatnie jest coraz więcej, a tych na fundusz coraz mniej, a dodatkowo wiąże się to z dalszą koniecznością no, pójścia drogi prywatne, drogą prywatną, czyli opłacania z własnej kieszeni e, wszystkich dalszych badań, co często wiąże się e, z tymi najdroższymi specjalistami, jak chociażby endokrynolog z wysokimi kosztami. Ci pacjenci potem przychodzą do lekarza rodzinnego, chcą od niego te skierowania. E, większość tych badań i tak w koszyku lekarza rodzinnego się nie znajduje. No i co dalej? Pacjent dostaje skierowanie do endokrynologa na fundusz. No i w mojej okolicy często pacjent mi mówi, dostał skierowanie na pilnie, jeżeli sytuację miał pilną, a termin za dwa lata. No i teraz tak, wchodzimy sobie na tą stronę i tutaj wpisujemy na przykład endo, od, od endokrynologii. No i trochę tego się pojawia, też endoprotezoplastyka, ale wiadomo, że chodzi nam o endokrynologię. I teraz tak, możemy szukać terminów do, na oddział, do poszczególnych poradni, a część niestety, no tak głupkowato to jest na tej stronie funduszowej wymyślone, no ale rzeczy publiczne nie zawsze są idealne. E, nazwa na przykład poradnia okulistyczna jest poradnia okulistyczna, poradnia endokrynologii nazywa się świadczeniami z zakresu endokrynologii. Wybieramy sobie i na przykład województwo wielkopolskie. Klikamy wyszukaj i wyskoczą nam terminy najbliższe. Ja sortuję wedle terminów. Tu pokazuję, że na przykład do szpitala ginekologiczno-położniczego, do poradni endokrynologii ginekologicznej musielibyśmy czekać około trzech do czterech tygodni. W Złotowie około miesiąca, w Słupcy czy na Jeżycach w Poznaniu miesiąc, półtora. To jest termin stabilny. Jeżeli zmienimy sobie na termin pilny, no to terminy są dużo bardziej bieżące. Gniezno, Złotów, Poznań, w zasadzie Konin, terminy teoretycznie bieżące. Oczywiście e, zawsze pacjentom mówię, że trzeba po prostu zadzwonić i sprawdzić, czy faktycznie tak jest. Tak naprawdę poradnie powinny raportować to na bieżąco do funduszu po to, żeby pacjenci właśnie mogli te terminy sprawdzać. E, kwestia gdzieś egzekwowania tego to już jest insza inszość. E, jeżeli klikniemy sobie tutaj pokaż na mapie, to pojawia nam się adres. Czasami daję pacjentom, jeżeli to faktycznie jest sprawa pilna i uważam, że powinni gdzieś dojechać, że ta wizyta prywatna nie rozwiąże im sytuacji, no to wchodzę, znajduję im, tak jak uważam, najbardziej rzetelny, rzetelne miejsce. I teraz tak, mamy takie urządzenie wbudowane w Windowsa, czyli każdy je ma. Ja mam je akurat w języku angielskim, można wpisać skrót snip i w języku polskim również to zaskoczy, albo wycinanie, albo skrót przycisku Windows Shift i S. Czyli można, że tak powiem, takim skrótem zrobić wycinanie i zaznaczyć. To jest opcja wbudowana w nowego Windowsa i trochę średnio mi podchodzi, ale opcja tego narzędzia wycinania wygląda w ten sposób. Zaznaczamy sobie w tym miejscu i wycinamy to, co chcemy. Jeszcze jest opcja gdzieś tam powiedzmy podkreślania czy markerowania czegoś, jeżeli uważamy, że trzeba by coś podkreślić, ale najczęściej wykonuję to w ten sposób. Otwieram plik Worda, wklejam, kontrol C, kontrol V i można to ładnie pacjentowi wydrukować, tak? Normalnie zazwyczaj drukuję, daję pacjentowi do ręki i dzięki temu wie on, gdzie się udać. Uważam to za bardzo praktyczne rozwiązanie. E, osoby młodsze zawsze mogą pomóc tym starszym <laughs> członkom rodziny poszukać tych poradni i po prostu zrobić taki wydruk i dać go e, rodzinie do ręki, tak, żeby ułatwić. Oprócz wyszukiwania po miejscowości mamy też możliwość, wyszuk- e, oprócz wyszukiwania po województwie, mamy też oczywiście wyszukiwanie po, po miejscowości i wtedy też widzimy, jakie te terminy są, w zależności od tego, jakie te poradnie mm, istnieją, jakie mają terminy. Oczywiście jest numer telefonu i adres, więc wtedy można sobie to łatwo sprawdzić. Drugą stroną, którą bym chciał przedstawić, jest strona Kto ma lek. Jest to strona, z której również dość często korzystam w przypadku, kiedy trzeba poszukać pewnych leków, jeżeli jest problem z ich, z ich dostępnością, bo niestety często pacjent idzie do apteki, słyszy, że leku nie ma i że nigdzie go nie ma, tak? Nie zawsze zgadza się to z rzeczywistością, bo niestety apteki podlegają pod różne firmy i zazwyczaj z racji konfliktów e, biznesowych czy braku współpracy po prostu ta informacja nie zawsze przepływa między tymi aptekami. Tymczasem, jeżeli wejdziemy sobie na tą stronę, każdy sam może znaleźć dostępność poszczególnego leku. Tutaj ponownie wybrałem miejscowość Leszno i wybierzemy na przykład lek o nazwie Ozempic. W ostatnim czasie jest niestety duży problem z jego dostępnością i jak widzimy, nie znaleźliśmy go w okolicy w ogóle. Jeżeli klikniemy na niego szczególnie, to pokaże nam wszystkie apteki w kraju, które go potencjalnie mogą mieć, nawet jeżeli odległość wynosi czterysta czy pięćset kilometrów.
E, oczywiście to nam problemu tutaj nie rozwiązuje, ale możemy znaleźć sobie zamiennik e, albo lek działający podobnie i ten już widzimy z, do, z dostępnością jest lepiej. E, inną ciekawą funkcją jest znajdowanie mm, mieszanki leków, tak? Czyli powiedzmy pewnej kombinacji. Wybierzemy sobie e, leki na przykład do stosowania w inhalacjach podczas infekcji, chociażby u dorosłych czy u dzieci e, w zapaleniach oskrzeli chociażby. Możemy do tego poszukać jakiś lek przeciwkaszlowy w tabletkach. No i jakiś preparat na przykład wspomagający odporność, na przykład ten groprinozin. I powiedzmy kończy nam się lek na nadciśnienie, więc wypadałoby go też poszukać. W takiej sytuacji wyszukiwarka zaproponuje nam aptekę, która posiada kombinację tych leków. Jest to o tyle fajne, że widzimy, czy ten lek jest dostępny i często pokazuje nam się też godzina, w jakiej można do tej apteki się udać. Bardzo przydatne urządzenie. Jest też możliwość wyświetlenia numeru telefonu, także również serdecznie polecam. To na tyle z takich użyteczności. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.